Dzień dobry. Nazywam się Grzegorz Marcinów i dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób przymocowuję podkład do kołowrotka oraz sznur muchowy. Zacznijmy od podkładu. Na początek przekładamy sobie nasz podkład przez przelotkę w wędce, tak żeby nam się to wszystko łatwiej nawijało. Jak mamy już nasz podkład yy, przełożony przez przelotkę, robimy sobie pętelkę, przykładamy tą pętlę do naszego yy, podkładu z drugiej strony i obracamy z trzy cztery razy. Następnie bierzemy końcówkę, przekładamy przez pierwsze oczko, które tutaj nam na początku powstało, i przez to drugie, które nam powstało po przełożeniu przez pierwsze, i ściągamy. Nie za mocno, no nie dociskamy tego do końca, tak żeby nam się to swobodnie tutaj przesuwało w przód i w tył, tak jak widzicie. Teraz na tej pętli robimy sobie ósemkę i składamy tą ósemkę w kółko. I to kółko przekładamy przez nasz kołowrotek i do tego ten odcinek możemy sobie skrócić. Warto sobie to przypalić, żeby nam się to nie strzępiło. I jak już mamy to przełożone, to w tym momencie zaciągamy. I w ten sposób mamy przymocowany nasz podkład do kołowrotka. Ten węzeł jest o tyle dobry, że w tym momencie, jak nam ryba, załóżmy, by wyjechała z całą linką i z podkładem i nam się zatrzyma na kołowrotku, to możemy ją bez problemu zacząć zwijać. Ten węzeł nie będzie skutkować tym, że będzie nam się to, te, to obracać. Teraz wkładamy naszą kasetę do kołowrotka. Staramy się to nawijać jak najbardziej równo. Też jak to nawijamy, to staramy się raz przy razie z lekkim oporem, tak żeby ten podkład nie był luźny.
Ok, tutaj mamy nawinięte około pięćdziesiąt metrów podkładu, więc w zupełności wystarczy. Więc możemy już się go pozbyć na chwilę obecną ze szpuli. I teraz kolejnym krokiem będzie przymocowanie naszej linki. Tak samo jak w przypadku yy, podkładu przekładamy przez przelotkę. I teraz jak przymocować yy, nasz podkład do linki? Jest kilka sposobów. Ja Wam pokażę sposób moim zdaniem najpewniejszy. Tego typu węzeł możecie również znaleźć w książce Józefa Jeleńskiego Wędkarstwo muchowe. Najpierw składamy nasz podkład w pętelkę. Robimy kółeczko i przez to kółeczko przekładamy naszą linkę z dwa razy i zaciągamy. Ok, to mamy. I teraz bierzemy nasz sznur. I teraz gdzieś tutaj Wam się wyświetli zdjęcie, oczywiście ze zgodą autora, jak yy, przekładamy yy, naszą linkę przez tą pętlę, tak żeby się to wszystko trzymało. I w ten oto sposób mamy przymocowany nasz sznur do yy, podkładu. Tą końcówkę zostawiamy, bo w przypadku jakby nam wyjechała yy, linka razem z podkładem przez rybę, yy, to przy momencie zwijania ta końcówka nam się zawinie i nie będzie haczyć o przelotki znacząco. No i w tym momencie nawijamy już nasz sznur. No i mamy nawinięty nasz sznur razem z podkładem na kołowrotek. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy wiązaliście w ten sam sposób, czy w inny swoje sznury i podkłady. I z mojej strony to by było na dzisiaj tyle i do zobaczenia nad wodą.